Posiadasz skórę mieszaną lub tłustą? Rano wykonujesz pełną pielęgnację, czyli oczyszczanie, tonik, serum, krem na dzień i krem z filtrem. I niestety już po kilku godzinach widzisz, że Twoja skóra potwornie się wyświeca i błyszczy. Zrezygnuj z kremu na dzień. Zostań tylko przy serum i na nie nakładaj filtr. Postaw na serum, które jest lekkie, które nie jest tłuste, które nie jest lepkie, ale zawiera w składzie antyoksydanty. Antyoksydanty zadbają o Twoją skórę ochronnie, będą wymiatać z niej wolne rodniki, które powstają na przykład między innymi ze względu na promieniowanie. Moja propozycja dla Ciebie to serum od marki Vitigna Skin Love. Będzie idealne w porannej pielęgnacji, sprawdzi się do Twojego typu skóry tak naprawdę, do każdego. Ma super skład, świetne substancje aktywne, lekką, nielepką, nietłustą konsystencję, która będzie idealna pod S P F. A teraz jak najszybciej zapisz sobie tę rolkę, by pamiętać o tym świetnym serum. I koniecznie zaobserwuj mój profil po więcej kosmetycznych, pielęgnacyjnych wskazówek.